Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam was w kolejnym odcinku CSG. Pytanie, dlaczego nie ma pedopaka? A odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ pedopak coś się psuje, nie działa nether. Wczoraj latałem przez 2 godziny na live w poszukiwaniu koni, po czym okazało się, że nawet nie da się zrespić połowy z nich, no po prostu na tej mapie nie działają, respią się tylko jakieś takie szare i inne. Na Creative to normalnie działa, a na tamtym świecie no po prostu nic się nie respi. Więc chciałem wywalić kilka modyfikacji i dalej na tym grać, co się okazuje, że nawet jeśli włączę jakiś świat, to po jakimś czasie po prostu albo się zawiesza, albo coś w tym stylu, no i nie da się grać. Więc jeśli macie jakiś pomysł, jaką serię mogę zrobić na kanale, albo paczkę z modów, tylko może czyichś, które działają całkiem spoko, są bez jakichś modyfikacji technicznych i tak dalej, i którą mogę lekko przerobić, to bardzo bym się cieszył, bo przydałoby się właśnie na takim czymś zagrać. Okej, udało mi się ogarnąć klasę, ale speeda już niestety nie. Zaraz zobaczymy. Ło, złote jabłka. Co ciekawego tutaj się wyciągnie jeszcze. Hełm, jest, buty. Ale no mam, tylko hełm, dobra. Butów nie zdążyliśmy podnieść, ale to jeszcze polatamy te 40 sekund i zaraz do kogoś wejdziemy. Widzę, że ten gość chyba zaraz wyjdzie z areny. Czekajcie, mogę go bić? Dobra, już można. Już się bałem, że znowu coś mi się przycina. No niestety, paczka modyfikacji, coś się psuje, nie da rady z niej nagrywać. Będę musiał właśnie poprosić was o wysłanie mi jakiejś fajnej paczki. No i ten odcinek będzie krótki, dlatego że nagrywam go z rana, chcę go wrzucić po południu, żeby na wieczór już ogarniać mniej więcej jakąś paczkę, o ile mi napiszecie w komentarzach, jaka jest fajna. Może być od jakichś popularnych youtuberów, którzy ją udostępnili, może być od mniej popularnych. W każdym razie, nawet jeśli macie jakąś swoją, która działa bezproblemowo i się nie psuje, to ja z chęcią przyjmę, zobaczę, ogarnę. No i może będzie seria zamiast pedopaka. Smutne to jest trochę, ponieważ pedopak mi się całkiem spodobał, aczkolwiek wczoraj już byłem lekko zirytowany, kiedy widziałem, że no nie da się nawet... A, łuki, strzały. Znaczy bez strzał, sorry. Że nie da się nawet znaleźć tego konia, którego chciałem. Respią się jeszcze te z Battle Towera. Padłem jeszcze po drodze, no po prostu porażka. 2 godziny totalnego nic nie robienia. Zero efektów, jedynie ścinki Minecrafta i w sumie tyle. Szkoda, że nie mam już Optifine'a, bo przełączyłem się na wersję 1.4 coś tam. No i w sumie nic mi się tu nie przyda. Gdzie jest jakiś przeciwnik? Przydałoby się już kogoś zabić. No i ludzie się pytają, jaką mam klasę. Mam chyba klasę trzecią. Także całkiem nieźle bije. Nie wiem, jakie serie chcecie zobaczyć na moim kanale. Jeśli macie jakieś pomysły, co mogę nagrywać, co chcecie u mnie oglądać, to piszcie, bo ja zazwyczaj słucham widzów pod warunkiem, że nie zapomnę, co wy napisaliście. Muszę zjeść jakieś ciasteczko, bo już mi głód powoli spada. O, i widzę przeciwnika. Nawet nie mogę przybliżyć niestety. I nie mam też napisane, ile on ma życia niestety. O, i cofa mnie. Cześć Matex.
Pamatex. Chyba awkuje. Aha, awkował. Dobra, także easy kill. Czy miał coś do jedzenia? Nie. Czy na spawnie jest coś do jedzenia? Również nie. Najbliższy przeciwnik jest gdzieś tam. Tam, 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 a więc do niego lecimy. Nie wiem w ogóle, po co awkował na spawnie. Założył eku i poszedł w awka. Dziwny typek, nie wiem, na co liczył. O, widzę go. Widzę go. Mr. Tron. Co ty, chłopie? Wow, ale mu się udało, patrzcie, nie widzę go. Gdzie on jest? Gdzie on się podział? Nie ma go. Kurde, no uciekł mi. Zniknął. Dobra, i zakładamy jego EQ. Już koniec żartów takich głupiutkich. Nie wiem, na co liczył. W sumie pomyślał, że musi się rozebrać, aczkolwiek trochę mu to za szybko nie poszło. Czy ja mam coś do jedzenia? Mam zupkę. Zmarnujemy zupkę najpierw, o. I przeciwnik jest gdzieś tam, także lecimy gdzieś tam. Tak precyzyjnie wam właśnie określiłem, w którym miejscu się będziemy udawać zaraz. No i ciekawe, czy kogoś zarąbiemy. Był też krótki live z SG 40 minut, ale to było zaraz po szkole, to nie wiem, czy wszyscy byli. Za dużo nie zrobiłem, przegrałem chyba 2 czy 3 areny, naprawdę mi wczoraj nie szło. Może dzisiaj będzie trochę inaczej. No, kurde, sprint mi się co chwilę wyłącza, irytuje mnie już to trochę powoli. O, i widzę typka. Cześć, typku. Mam nadzieję, że nie masz łuku i strzał, bo jak ma, to jest przekichane. Poudajemy, że bijemy się z takim czymś. O, będzie mieć mniej hapsów. Nie, już zregenerował wszystko. Co ty robisz, chłopie? Powiedz mi, co ty robisz? Masz 6 HP i uciekasz. Nie wiem, dlaczego on mnie chciał bić. Czego on mnie w ogóle chciał bić? Ło, jak to? Strzał za 6 tego. 6 hapsów. Czy on miał buty jakieś fajne z tego, co widziałem? O, tutaj są. Szybko wywalamy. Okej, mamy buty, szybko wypłyń. Evil, wypłyń. Dobra, damy radę chyba. Nie wiem, jak jest teraz, ale kiedyś było tak, że jak zacząłeś tonąć, to cię tak cały czas au, au, au i nie dało się wypłynąć. Chyba teraz się to zmieniło, ale nie jestem jeszcze pewny. Pamiętam, jak grałem na hardkorze, to zostało mi pół serduszka i wyszedłem z gry, bo nie wiedziałem, co zrobić. Bałem się, że padnę i się okazało, że jak się wyjdzie z gry, to ma się 3 sekundy, żeby jak się jest nieśmiertelnym i wtedy można spokojnie wypłynąć. No ale to też się zdarzało, że inni ludzie po prostu podczas walki wychodzili z gry i w ciągu tych 3 sekund wchodzili, uderzali nas, czy tam trochę biegli i się dalej chowali. Albo to samo z lawą kiedyś było, że wpadał gościu do lawy i tak długo się resetował, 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 stracił całe SG, ale przeżył. No i nam uciekł. To jak mieliśmy jeszcze gildię na hardkorze, gildię obrony smoka chyba się tak nazywała. O, widzę przeciwnika. Zaraz sobie do niego polecimy.
I go zabijemy. Okej, on nas chyba nawet nie widzi, to jest... Ło, tak mnie może cofać. Także po prostu mnie nie wbija do wody, to jest całkiem spoczko. Jeśli słyszycie, że mam trochę inny głos, to jest dlatego, że wstałem o 7:30, a nagrywam o 8:50. Półtora godziny zajmowałem się tą paczką, ale no naprawdę nie dało rady. Nic nie wykombinowałem. No naprawdę! Naprawdę wyszedł z gry. Nie wiem, czy on przede mną uciekał, czy po prostu sobie wyszedł. God damn it, taki ładny frag mógł być. No i w wodzie też cofa, czyli nawet jak macie spację w wodzie, to was cofa, dziwne. Pisaliście, że mam nie skakać. Wiem, że mam nie skakać, ale to tak ciężko, jak kogoś się goni, nie skakać, bo skakanie daje jakieś tempo. Zaraz chyba sobie psiknę znowu. O kurde, no faktycznie psiknąłem. Oj, nawet głowy nie odsunąłem, także możecie to słyszeć. Dosyć wyraźnie, bo nie chciałem przegapić jakiegoś ziomka na ekranie. W sumie i tak zamykamy oczy podczas kichania, także i tak bym go nie widział. Dobrze, że tu jest most, przebiegniemy sobie przez niego. Będzie odrobinę szybciej niż jakbyśmy przepływali. O, jeszcze mi się przypomina, jak na tych modyfikacjach miałem takie coś, że mogłem sobie szybko pływać w wodzie. To jest smutne, że już teraz tego nie mam. No. Ale cóż, nie działa to po prostu, trzeba przeboleć. Za dużo było modyfikacji, psuły się, nether nie działał. Smutne trochę, bo fajna paczka mogłaby być, no ale o, patrzcie, dwóch ziomków. I co, i teraz dwóch ucieka i każdy w inną stronę. Gdybym miał to tutaj po lewej u góry, to by mi się przynajmniej pokazało, kto co ma. Okej, ja pobiegnę może za tym. Nie, pobiegnę za tym. 13 AP. 8. 2. No nie, i teraz będzie uciekać. Dobra, udało się. Piękny strzał. Jak dla mnie, wydaje mi się, że całkiem spoko się udało. Jedna strzała i akurat trafiona. Chyba jest smutny ten ziomek. Miał taką dużą szansę i mogłem wybrać albo jednego, albo drugiego, żeby go zabić. No ja wybrałem niestety tego. To tak to jest, jak się ktoś próbuje chować za drzewem. Nie polecam, lepiej biegnijcie. To jak ten typek. Przedłuża mi odcinek, no ale przynajmniej przeżył. Okej. Nie zrobicie sobie eku. No bo jak ktoś ma dwie sztabki żelaza, to może sobie zrobić taki mieczyk i będzie jak mój. A tak po prostu będzie mieć słabszy. Okej, płynie sobie na drugą stronę. No cóż, każdy ma jakąś taktykę na walkę. On ma taktykę, będę tak długo uciekać, aż ci się znudzi. O, i ten gościu, ten Pig Ninja, który spadł, to jest właśnie ten typek, który miał buty z tą szybkością, także nie wiem, co on zrobił. Może to za szybko biegł i się zabił. Okej, a ten ucieka. Ło, gdzie ja jestem?
Wygrałem? Tak, wygrałem. Dobra, i odcinek ma 9 minut, będzie taki króciutki, ale właśnie dlatego, że chcę wiedzieć, co macie zamiar mi polecić, jaką paczkę modyfikacji, może być jakiegoś znanego gościa, nieznanego, byle nie techniczną. No i jakie jeszcze serie chcecie widzieć na moim kanale, bo wydaje mi się, że SG, w przyszłości LOL i ta paczka na modach, raczej będzie mało takich tych modyfikacji, no, inaczej, będzie mało serii, także wolałbym jeszcze jedną kontynuować, także polećcie mi jakąś minigierkę, którą chcecie i co? I mam nadzieję, że wyślecie jakąś paczkę czy coś, poinformujecie mnie, na czym mam grać. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, udanej soboty, trzymajcie się, no i pa pa.